Jak wygląda premiera nowych iPhone'ów od środka? Ruszam właśnie do Apple Parku, żeby sprawdzić na żywo najnowsze iPhony. Po wyjściu z hotelu udałem się do autokaru i tu od razu już przechodziliśmy kontrolę naszego bagażu. Następnie wsiedliśmy do jednego z wielu autokarów jadących prosto do Apple Parku, gdzie zaraz się znajdziemy. Wyszliśmy właśnie z autokaru, zaraz obok Visitors Center, czyli sklepu Apple'a, zaraz obok Apple Parku, do którego wejście jest tutaj za moimi plecami. I jestem już na miejscu po kontroli tych badży, które mamy ze sobą, i lecimy na prezentację nowych sprzętów, którymi spodziewamy się, że będą iPhony 17, a odbędzie się ona w Steve Jobs Theater. W środku jest już masa gości, dziennikarzy, content kreatorów oraz oczywiście pracowników Apple'a i wszyscy czekają już jak na szpilkach na konferencję. W międzyczasie można jeszcze napić się ostatniej kawy, zjeść ciastko i w ten sposób przygotować się na prezentację produktu. Ta odbędzie się na dole, tam za moimi plecami są schody w dół do piwnicy, gdzie znajduje się zarówno to całe audytorium, jak i strefa późniejszych hands-onów. A jakie nowości spodziewamy się zobaczyć na tej konferencji? Przede wszystkim cztery nowe telefony. Bazowego iPhone'a 17, iPhone'a 17 Air, a do tego iPhone'a 17 Pro i iPhone'a 17 Pro Max. A co poza telefonami? Oczywiście zegarki, czyli Apple Watch Series 11, Apple Watch Ultra 3 i Apple Watch SE nowej generacji. Zupełnie nowe słuchawki bezprzewodowe Apple AirPods Pro 3. A czy te wszystkie przecieki się potwierdzą? Tego dowiemy się za chwilę, bo tam za moimi plecami za kilka minut otworzą się wrota do audytorium. Usiądziemy sobie na widowni i dowiemy się wszystkich szczegółów.